Cristiano Ronaldo stał się arabskim Harry Kane'em, a jego syn kupił sobie pierwszy samochód. Zaobserwuj po więcej futbolu. Wielkie dzięki. Mimo swoich 40 lat na karku, Portugalczyk nie przestaje strzelać bramek, a do upragnionego rekordu 1000 trafień pozostało mu tylko 50 goli i jeśli nie przeszkodzi mu żadna kontuzja, to już w przyszłym roku będziemy świadkami niesamowitego wyczynu. Portugalczyk jednak może mówić o ogromnym pechu, tym na miarę Harry'ego Kane'a z czasów gry w Tottenhamie. Od momentu dołączenia do Al Nassr w grudniu 2022 roku Cristiano Ronaldo stracił aż 13 oficjalnych trofeów w różnych rozgrywkach. Dotychczas zdobył niestety tylko jeden tytuł, Puchar Mistrzów Klubów Arabskich w 2023 roku, który jest turniejem towarzyskim, czyli taki Puchar Tymbarku. Jego syn ostatnio w mediach społecznościowych pochwalił się swoim pierwszym samochodem, który, jak twierdzą media, nabył w celach inwestycyjnych, gdyż ma dopiero 15 lat i nie ma uprawnień do kierowania pojazdami. Lamborghini Urus wart 300 tysięcy euro został zakupiony z jego własnych pieniędzy, bo piłkarz już zarabia oraz otrzymuje kieszonkowe. A jakie było wasze pierwsze auto? Pochwalcie się w komentarzach.